Jest środa, dwudziestego czwartego sierpnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek. Zaczynamy losowania gier Lotto. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot we Wrocławiu padła wygrana drugiego stopnia warta ponad milion złotych. Gratuluję, a kolejne losowanie już w piątek. Trwa ogólnopolska kampania Wygrywamy zaczyna się od Wy, której ambasadorem jest Robert Lewandowski. Za pośrednictwem strony gramy wygrywamy kropka p l można zgłaszać pomysły na budowę, modernizację, remont czy doposażenie wybranego obiektu sportowego lub kulturalnego w swojej okolicy. W każdym województwie dofinansowanie może wynieść nawet do dwustu tysięcy złotych. Najbliższe losowanie Lotto już jutro. Tym razem do wygrania może być nawet osiem milionów złotych. Warto też zagrać w Lotto Plus i dać sobie szansę na wygranie dodatkowego miliona złotych. Wczoraj po taką kwotę sięgnął grający w Warszawie. Gratuluję. Od dzisiaj, typując w Multi Multi dziewięć liczb, można wygrać więcej, bo wygrane każdego stopnia zostają powiększone o pięćdziesiąt procent. Akcja promocyjna potrwa do soboty. A już teraz zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: dwanaście, dziewiętnaście, siedemnaście, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć, osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden. Liczba czterdzieści jeden jest plusem. W Mini Lotto pojedynczy zakład kosztuje jedynie złotówkę i pięćdziesiąt groszy. Do wygrania może być nawet czterysta tysięcy złotych, dlatego warto wytypować pięć szczęśliwych liczb. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, dziewięć, osiemnaście. W superszansie do wygrania są aż dwa miliony złotych. Aby dać sobie szansę na takie pieniądze, należy aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko dwa złote, a oto szczęśliwy numer. osiem, dwa, siedem, osiem, jeden, jeden, zero. Gratuluję wygranych. Już za moment wylosujemy dwanaście liczb w kaskadzie. Każdy z zakupionych losów posiada dwie niepowtarzalne kombinacje dwunastu liczb. Jeden los daje aż dwie szanse na wygranie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwanaście, piętnaście, jedenaście, pięć, dwadzieścia cztery, cztery, siedem, dziewięć, jeden, dziesięć, dwadzieścia, siedemnaście. Najbliższe losowanie Eurojackpot już w piątek. Tym razem do wygrania może być nawet osiemdziesiąt milionów złotych. Do wytypowania jest pięć liczb z pięćdziesięciu i dwie z dwunastu. Dodam, że niedawno w tej grze padła rekordowa wygrana w historii gier liczbowych w Polsce. Szczęśliwy gracz wygrał ponad dwieście trzynaście milionów złotych. Losowania ekstra pensji odbywają się codziennie. Do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Wczoraj po taką wygraną sięgnął grający przez internet. Gratuluję i zapraszam do gry.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia cztery, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest dwa. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, aby te same liczby wzięły udział w dodatkowym losowaniu ekstra premii. Do wygrania jest sto tysięcy złotych. Czas na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest jeden. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych można znaleźć na stronie lotto kropka p l. Przypominam, że do końca sierpnia trwa wakacyjna loteriada. Wiele atrakcyjnych nagród wciąż czeka na zdobycie. Po szczegóły zapraszam na stronę loteriada kropka p l. Zapraszam też na jutrzejsze losowanie o godzinie czternastej, które poprowadzi Maria Zwierzyńska. Życzę wysokich wygranych oraz miłego wieczoru.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy. Totalizator.